Co to jest terapia manualna?
Terapia manualna pochodzi od dwóch słów. Terapia to myślę, że wszyscy wiedzą, terapia, czyli leczenie, a manualna od słowa manus, czyli ręka, czyli leczenie ręczne. Jest taka specjalizacja obecnie w rehabilitacji, która polega na takim bardzo dokładnym badaniu różnych tkanek, mięśni, stawów, kręgosłupa, krążków międzykręgowych, tak żeby się dokładnie dowiedzieć, gdzie jest główny problem pacjenta. Tam, jeżeli coś pacjenta boli, to my musimy wiedzieć, która tkanka powoduje dolegliwości bólowe. Jeżeli się dowiemy, która tkanka powoduje dolegliwości bólowe, to znamy takie techniki nacelowane na te tkanki, które poprawiają szybko stan tych tkanek, lepsze odżywianie, lepsze ustawienie kości i pacjenta szybko przestaje boleć.
Jak to możliwe, że za pomocą dłoni, y, palców można zdiagnozować y, jakąś dolegliwość i ją poprawić? Y, Umiejętność, y, umiejętności jakieś takie dotykowe są wskazane, czy wyczucie?
Tak, tak, jest to, jest to taki proces, który trwa bardzo długo, takiego uczenia się. Myślę, że taki terapeuta, który możemy powiedzieć, że już trochę coś potrafi zrobić, to musi przynajmniej pięć lat poświęcić na to, żeby pracować z pacjentami. To przede wszystkim dobre wyczucie, ponieważ jeżeli pomyślimy sobie o ruchu kręgosłupa, o ruchu poszczególnych kręgów względem siebie, to żeby ten ruch wyczuć i ocenić ten ruch, czy on rzeczywiście jest prawidłowy, czy też tego ruchu tam jest za dużo, za mało, czy kości są dobrze ustawione w obrębie kręgosłupa, to jest niezwykle precyzyjne badanie i potrzeba naprawdę wielu lat pracy, żeby się tego nauczyć.
Y, Od kiedy jest stosowana y, terapia manualna w klinice pod Tężniami?
Wtedy, kiedy rozpocząłem tutaj pracę, czyli w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, tutaj przyszedłem do pracy, pan prezes mnie zatrudnił, mówi...
Czyli dzięki Panu tak naprawdę.
Tak, mówiłem panu prezesowi, że chciałem wprowadzić nowy zabieg, bardzo precyzyjny, takie badanie i leczenie narządu ruchu, e, które będzie takim specyficznym, bardzo specjalistycznym badaniem. Pan prezes się zainteresował, nikt nie wiedział wtedy, co to jest terapia manualna. W tej chwili pacjenci tutaj do nas y, dzwonią, umawiają się i oni chcą od razu terapię manualną u nas ten zabieg y, mieć, zalecony przez lekarzy. No, trwało to dosyć długo. W tej chwili mamy już zespół taki już liczący sobie siedem, a teraz nawet będzie już ósma osoba. Taki stworzyliśmy Centrum Ortopedycznej Terapii Manualnej. No,
A jak Państwo wiedzę zdobywacie? Zdobyliście tą wiedzę?
przede wszystkim od instruktorów z zagranicy. U nas w Polsce nie było takich instruktorów, nie było osób, które chciałyby nauczać fizjoterapeutów. W związku z tym chcieliśmy nauczyć się od tych, którzy tworzyli te metody. I takim, taką główną osobą, która stworzyła taką koncepcję międzynarodową i ona jest najbardziej rozpowszechniona na całym świecie, jest profesor Kaltenborn. On razem ze swoim takim y, przyjacielem, można powiedzieć, y, Olafem Evjentem, stworzyli metodę Kaltenborn-Evjenth International.
To jest taka metoda terapii manualnej, która obecnie jest chyba jedną z największych takich rozwiniętych. I tej właśnie uczyliśmy się od instruktorów, tych, którzy byli wykształceni przez profesora.
A czemu ludzie czasami nie idą do specjalisty, tylko wolą jakieś no, porady albo no, usługi amatorów zupełnych?
Myślę, że to jest kwestia wiedzy jedynie. Jeżeli ktoś wie, że ktoś komuś kiedyś pomógł, to do tej osoby stara się wrócić. I myślę, że obecnie też mamy takich różnych, różne osoby, które zajmują się leczeniem bardzo podobnym, jak my wykorzystujemy tutaj w naszej klinice. Na przykład kręgarze, którzy też próbują leczyć ludzi, którzy do nich przychodzą i też pomagają tym osobom, ale niestety zdarza się, że nie znając w pełni pewnych takich rzeczy typowo medycznych, popełniają często pomyłki i te osoby, które mają pogorszenie stanu zdrowia, trafiają zwykle na oddział neurochirurgiczny i tam lekarze, stwierdzając, że mają uszkodzenie swojego, że pacjenci mają uszkodzone jakieś części swojego, części ich ciała, to ci lekarze są takiego zdania, że to działanie jest szkodliwe dla tych pacjentów i powinno się go unikać. Ale to głównym powodem jest tego brak wiedzy medycznej.
Czyli lepiej ufać specjalistom.
Zdecydowanie tak, lepiej korzystać z takich usług wyłącznie w, rejon, w dziedzinie medycyny.